Dzień dobry, pozdrawiam kibiców. Przede wszystkim super fajnie, że się cośkolwiek zaczęło, że ta liga ruszyła. Mamy osiem drużyn. Iluś tam zawodników miało okazję się zaprezentować. Jedni lepiej, drudzy gorzej, ale na tym polega cała specyfika rozgrywek ligowych, że raz wychodzi lepiej, raz wychodzi gorzej, nie? I ci, co przegrali w pierwszych pojedynkach, i to dotyczy drużyn i zawodników, nie jest powiedziane, że będą przegrywali cały sezon, bo to się wszystko może zmienić. A regularna rywalizacja daje wynik po jakimś tam czasie. Nie? To nie, wiadomo, że, że po dwóch, trzech, dziesięciu meczach się to nie za bardzo zmieni, ale już po dwudziestu meczach to już naprawdę będzie widać cały i progres, i postęp wszystkich zawodników. Ta rywalizacja, ta, ta regularność, nie? Jeżeli od jakiegoś czasu dziewięćdziesiąt procent ludzi, zawodników, którzy trenowali, się koncentrowali na jednych mistrzostwach Polski, bo gdybyśmy sprawdzili historię tych wszystkich zawodników, to oni toczyli w roku trzy, cztery, pięć walk, niekiedy żadnej przed mistrzostwami Polski, nie? A teraz setka, ponad setka, będzie miała okazję tych walk stoczyć dużo, dużo więcej. Do tego dojdą kadrowicze, którzy mają jeszcze międzynarodowe starty. Ale też taka liga otwiera drzwi tej anonimowej grupie ludzi, gdzie tam potencjalni wielcy mistrzowie się pokażą wcześniej czy później.
Droga do kadry, krótko mówiąc.
Nie tylko do kadry, na, na arenę międzynarodową.